Cześć, witajcie w nowym odcinku Tele piętnaście. Dzisiaj zabrałam Was do Zamku Książ. To tutaj księżna Daisy spędziła wiele lat swojego życia. Jesteśmy teraz przed ma- mauzoleum Hochbergów. To tutaj została pochowana księżna Daisy von Pless. Gdy mauzoleum zostało okradane, wierna służba księżnej Daisy postanowiła wynieść jej szczątki. Teraz nie wiemy, gdzie ona leży. Dzisiaj moim i waszym gościem jest pan Mateusz Mykytyszyn, prezes Fundacji Księżnej Daisy von Pless na Zamku Książ w Wałbrzychu. Dzień dobry, panie Mateuszu.
Dzień dobry, witam serdecznie całą klasę siódmą A i siódmą B ze szkoły podstawowej numer piętnaście imienia Jana Kochanowskiego. Bardzo miło Was gościć w Książu.
Panie Mateuszu, ma pan ogromną wiedzę na temat pewnej arystokratki, która upodobała sobie zamek Książ w Wałbrzychu. Skąd takie zainteresowanie?
Ja zawsze się interesowałem historią, ale musiałem wyjechać na trochę dłużej, bo wyjechałem na sześć lat za granicę i dopiero po powrocie zdałem sobie sprawę, jak ciekawa jest nasza historia, ta historia wałbrzyska, a księżna Daisy von Pless, najsłynniejsza mieszkanka Zamku Książ, jest oczywiście ikoną naszego miasta. Na nią się powołuje wielu historyków, napisała trzy tomy pamiętników, przeszła do historii, a jej działalność charytatywna jest do dzisiaj pamiętana. Dlatego postanowiłem już dwanaście lat temu założyć Fundację Księżnej Daisy von Pless, która się zajmuje upamiętnianiem tej postaci.
W takim razie można powiedzieć, że księżna Daisy nie była taką zwykłą księżniczką.
Nie była zwykłą księżniczką, bo wyprzedzała swoją epokę. Zajmowała się ekologią w czasach, kiedy nikt nie myślał o ekologii. Zajmowała się prawami dzieci niepełnosprawnych w czasach, kiedy ludzie się wstydzili, że mają dzieci niepełnosprawne. Zajmowała się też prawami kobiet, pomagała biednym, potrzebującym, oczyściła rzekę Pełcznicę, która płynie przez Wałbrzych. Wyprzedzała swoją epokę.
E, mówi się, że pieniądze szczęścia nie dają. E, księżna Daisy wyszła bardzo bogato za mąż i dysponowała ogromnym majątkiem swojego męża. Czy pana zdaniem była szczęśliwą kobietą?
Pieniądze szczęścia nie dają, ale kufereczek, stóweczek daj Boże, tak mawiała moja babcia, czyli lepiej te pieniądze mieć, niż ich nie mieć. Dzięki temu, że księżna Daisy wyszła za mąż za jednego z najbogatszych ludzi w Europie, mogła prowadzić tą działalność charytatywną, bo musimy pamiętać, że Hochbergowie, którzy byli właścicielami Zamku Książ, byli jedną z najbogatszych ówczesnych rodzin. Fortunę zrobili swoją na wydobyciu węgla kamiennego i gdyby nie te pieniądze, to księżna Daisy nie mogłaby realizować swoich pasji, nie mogłaby prowadzić działalności charytatywnej. Czy była szczęśliwa? Miała bardzo szczęśliwe lata w swoim życiu, była bardzo słynna, była bardzo kochana przez swoich poddanych. W małżeństwie nie była do końca szczęśliwa, małżeństwo zakończyło się rozwodem, ale w życiu szczęśliwym się bywa. Nie bywa, nie jest tak, że jest się szczęśliwym cały czas. Życie to jest taki ciągły roller coaster, raz jesteśmy na wozie, raz pod wozem i chodzi o to, żeby być optymistycznym, żeby się nie załamywać i mimo tego, że dzieją się nam czasami smutne i przykre rzeczy, tak jak które spotykały również Daisy, to żeby jednak budzić się i iść z podniesionym czołem, patrzeć w przyszłość z nadzieją i z radością.
Wałbrzych kryje wiele niewyjaśnionych tajemnic związanych z ogromnym bogactwem. E, Bursztynowa komnata, Złoty Pociąg, a teraz jeszcze klejnoty księżnej Daisy. Myśli pan, że ktoś kiedyś odnajdzie legendarny siedmiometrowy sznur pereł księżnej Daisy?
Myślę, że nie odnajdzie nikt tego siedmiometrowego legendarnego sznuru pereł, bo o ile legendy mówią, że księżna była z nim pochowana, to fakty historyczne mówią co innego. My wiemy, co się stało z tym sznurem pereł. On został pocięty na kawałki. Księżna Daisy, kiedy miała problemy finansowe i kiedy potrzebowała wyciągnąć swojego syna z więzienia, potrzebowała pieniądze na łapówkę, bo hitlerowcy jej najmłodszego syna Bolka zamknęli w więzieniu. Wtedy też sprzedała ten sznur pocięty na kawałki, czyli już nie ma go w całości, on już nie ma siedmiu metrów, pewnie jest na szyi jakiejś arystokratki, bo został sprzedany w latach trzydziestych. A skarby wałbrzyskie tak naprawdę to jest to wszystko to, co na powierzchni. Ja uważam, że my nie musimy szukać skarbów, które leżą pod ziemią, jakiegoś historycznego albo mitycznego złotego pociągu. Powinniśmy zadbać o nasze zabytki, o naszą przyrodę, o to, co mamy, co jest naszym bogactwem, naszym dziedzictwem.
Kiedy ktoś mówi o księżnej Daisy, e, to w większości kojarzy się ona z właśnie tym e, sznurem e, pereł. Może pan wyjaśnić dlaczego?
No bo każdy marzy o tym, żeby mieć nieprzebrane bogactwa, żeby mieć piękne klejnoty, piękne stroje, żeby podróżować, żeby pisały o nim gazety. To jest taki symbol statusu społecznego. Ludzie, którzy obwieszają się klejnotami, a w sferze, w której żyła księżna Daisy, ona była arystokratką, to, to był także wyraz tego, jak bogaty był jej mąż. Jeżeli żona księżna nosiła koronę, naszyjnik, pierścienie, bransolety, im więcej tego było, to znaczyło, że jej mąż miał większe znaczenie. To był symbol statusu.
W takim razie z moich pytań to wszystko. Bardzo dziękuję za wywiad.
Bardzo dziękuję za ciekawe pytania i za to, że byliście dzisiaj tutaj ze mną w Książu. Ogromna to dla mnie przyjemność.
Poznaliśmy dzisiaj kilka informacji na temat księżnej Daisy. Dla Tele piętnaście Zuzia.